Cześć! Zaczynam pierwsze zamówienie, Mega Diancie X, a dodatkowo dorzucam Cresselię w wersji Reverse Holo. Jest to moje pierwsze zamówienie, więc szło dość powoli, naklejka i mamy to, jeszcze podpisik. Jedziemy do kolejnego. Tutaj Riolu w wersji promo, jeszcze Sealed, dodatkowo Buneary w wersji Reverse Holo i zostają już tylko oficjalia. Ilość zamówień w ogóle przekroczyła moje oczekiwania, więc a, ten filmik podzielę na kilka części. Nie spodziewałem się takiej ilości. Mm, zamierzałem wystawić to wszystko i na spokojnie podomawiać sobie wszystkie rzeczy. No a tutaj okazało się, że już pierwszego dnia wleciało osiem zamówień, więc też będzie jeszcze kilka materiałów z tego. Proces też będzie na pewno się polepszać. A dajcie w ogóle znać, co o tym sądzicie, co polepszyć, co zmieniać. No i zapraszam na Vinted.